Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Dziś bardzo nietypowy odcinek, dlatego, że powinien być to nasz pierwszy odcinek, bo jest z nami zwycięzca konkursu Dawid Ziółkowski.
Cześć.
Pamiętacie Dawida? To Dawid jako pierwszy wysłał nam maila z naszą nazwą, czyli z nazwą?
Vademecum Myśliwego.
Dawid, skoro jesteśmy przy tej nazwie, skąd taki pomysł na Vademecum Myśliwego? Polujesz?
No właśnie nie.
Jesteś stażystą?
Też nie.
Czyli jesteś miłośnikiem łowiectwa?
Sympatykiem.
Sympatykiem łowiectwa.
Dokładnie.
To powiedz, skąd pomysł na nazwę?
Wiesz co, nazwę słyszałem kilkukrotnie od starszych kolegów myśliwych i ta nazwa mi się kojarzy z takim zbiorem informacji.
Dotyczących jakichś porad, tak? Takich rzeczy.
Dokładnie. Pora.
Powiem Ci tak, Dawid, to dobrze Ci się kojarzy, bo mail, który przyszedł i ta nazwa Vademecum, gdzie siedzieliśmy razem z Przemkiem i z Markiem i przesprawdzaliśmy tak naprawdę wszystkie te informacje, nam pierwsze, co to też padło do głowy, Vademecum to zbiór takich wszelkich informacji.
Dokładnie.
Czasami wykładnia tego Vademecum jest inna, ludzie piszą, że o, dlaczego Vademecum to nie jest taka encyklopedia? Nie, dla nas Vademecum to takie podanie czegoś od A do Z i chcemy podawać w tym programie wiedzę, ale też chcemy w tym programie uczyć, ale też chcemy pokazywać różnego rodzaju gadżety.
Uczyć.
Ty dziś będziesz mógł zademonstrować jeden gadżet. Zdradź proszę, co będziesz demonstrował?
No mam przyjemność przetestować latarkę czołową firmy Ledlenser.
Jedna ważna rzecz. W naszych konkursach możecie otrzymać naprawdę fajne nagrody. Musicie śledzić naszą stronę, musicie śledzić nasz fanpage na Facebooku, gdzie będziemy opisywać różnego rodzaju konkursy. Będziemy mieli dla Was fajne nagrody. Ja powiem tylko tyle, że tą latarkę, którą Dawid będzie testował, Dawid, otrzymujesz od nas jako nagrodę za nazwę, którą użytkujemy. Ja jeszcze raz, Dawid, bardzo dziękuję, bo nazwa jest fajna.
To super.
Jeszcze dodam, słuchajcie, że z tą nazwą Vademecum Myśliwego Dawid był jako pierwszy, a było 6 nazw Vademecum Myśliwego. Ale to Dawid jako pierwszy był pomysłodawcą. Także jeszcze raz, Dawid, bardzo dziękuję, gratuluję i zapraszamy Was do Ledlensera.
Również dziękuję.
Dawid pokaże Wam, co zrobić z latarką. No i jesteśmy. Dawid, stoisko Ledlenser, latarka Ledlenser MH6.
Tak.
To w tym momencie oddaję Tobie tą latarkę w ręce i to Ty o niej opowiesz.
To co, otwieramy, tak?
Otwieramy. Pokaż proszę, co jest w pudełku.
Pudełko jak zwykle, jak to zwykle bywa od Ledlensera, fajne, sztywne, eleganckie. Wyciągamy sprzęt. Ja już mam wyciągnięty.
Fajne jest to, że są kąty świecenia.
Jak założymy na głowę, możemy nią regulować. Co dalej?
7 lat gwarancji, 3 tryby świecenia. Jest pierwszy. Oho.
A, nie jest, słuchajcie, nie jest tak łatwo operować latarką. Drugi jest. Jest trzeci, najsłabszy i tryb stroboskopowy.
Tak.
Dawid, o ile dobrze pamiętam, latarka MH6 ma oprócz tych trzech trybów jeszcze coś. Włączamy. Mamy różne tryby.
To nie świeci.
Przytrzymujemy. Uwaga. I to jest, słuchajcie, magiczne w tej latarce, że przy przytrzymaniu tego najmocniejszego trybu latarka nam świeci na czerwono. Czerwony kolor jest bardzo nam czasami potrzebny. Tą latarkę możemy wykorzystywać nie tylko w łowiectwie. Do czego ty ją będziesz wykorzystywał, bo sam powiedziałeś, że nie jesteś myśliwym, nie jesteś jeszcze stażystą.
Biegam i biegam również w takich porach nocnych.
Mhm.
Także ta latarka na pewno się przyda. Zarówno dla bezpieczeństwa, jak i również sam będę widział, co mam pod nogami, tak?
Dokładnie, dokładnie. 7 lat gwarancji na latarkę Ledlenser. Słuchajcie, bardzo mało producentów daje taką gwarancję. Ta gwarancja standardowo jest po zalogowaniu produktu na stronie, ale wyobraźcie sobie, że to jest aż 7 lat. Mamy rok 2019. Za 7 lat, o rany, który to będzie rok? 2026. Słuchajcie, kupując dziś tą latarkę macie do 2026 roku gwarancję. To naprawdę dużo. Co jeszcze, Dawid, o tej latarce? Ja mogę Ci podpowiedzieć, bo już troszkę używam latarek Ledlenser. Ta latarka jest na akumulator, ona jest ładowana, ale wyobraźcie sobie, że jesteśmy na polowaniu i nie mamy gdzie naładować tej latarki, bo zasiadka nam się wydłużyła albo podchód nam się wydłużył i nagle tracimy moc, akumulator się rozładował. Mamy w zapasie baterię. Wiecie co? Pokażę Wam jedną rzecz. Wyciągam akumulator i mam takie miejsce, gdzie mogę włożyć trzy małe paluszki. Jest to alternatywa dla akumulatora i jest to alternatywa dla długich polowań, gdzie jeżeli zapomnieliśmy naładować tej latarki albo zapomnieliśmy, że mamy akumulator rozładowany, a mamy zapasowe baterie w plecaku, wrzucamy tutaj baterię, trzy małe paluszki i dalej możemy iść polować, szukać postrzałka lub biegać tak jak Dawid. W tym momencie biegasz z plecakiem? Nie, chyba nie.
Nie, nie, jeszcze nie. Wiesz co? Jest bardzo lekka, także tu nie będzie tego dyskomfortu, nie będziemy... Wiesz, jak ja sobie ją założę na głowę, Jest bardzo lekka, także nie czuć jej i będziemy mieć komfort z jej noszenia.
Jasne, czyli fajnie, bo lekka, kompaktowa latarka o długiej wytrzymałości, o możliwości świecenia do 120 metrów, o mocy 200 lumenów, z wymiennym akumulatorem na zmianę z bateriami, małymi paluszkami. Słuchajcie, bardzo fajny produkt. Dawid, tak jak wcześniej mówiłem, jeszcze raz dziękuję za udział w konkursie.
Dziękuję.
Latarka Ledlenser dla Ciebie. Ja dodam tylko, że dziękujemy Karolowi z Prostory. To Karol jest odpowiedzialny za całe zamieszanie związane z Ledlenser. Dawid, jeszcze raz bardzo dziękuję i mam nadzieję, że spotkamy się. Być może będziesz już niedługo stażystą, więc będziemy mogli się spotkać albo na wykładach Akademii Świadomego Myśliwego lub gdzieś w łowisku. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Daszbur i do zobaczenia.
Daszbur.